Cześć, mówi Szymek, moi drodzy, w tutorialu tym pokażę wam, jak konfiguruję Windows, wyłączając Windows Defendera i można go włączyć z powrotem. Jeśli wam zależy na bezpieczeństwie, bo niektórym może obciążać to system i procesor. Już wam pokażę, co trzeba naprzód zrobić. Wideo jest z roku 2020. Aktualizacja i bezpieczeństwo. Windows Security. Wirus i ochrona. Czekajcie, bo telefon mi tam hałasuje, ale nie pójdę teraz. Pibipka jak nie jest włączone. Tu wchodzicie. On mi wykrywa tu, ale to jest błąd. Wchodzicie tu Virus and Threat Protection Settings. Ta ikonka musi być. Ja nie używam polskojęzycznej wersji. Tutaj wchodzimy. Wyłączamy ochronę w czasie rzeczywistym. To wyłączamy też. To wyłączamy. Tamper to jest opcja, która nie pozwala wam na grzebanie w ustawieniach. Zapobiega dokonywaniu zmian. Jak to wyłączycie, wtedy możecie wyłączyć też inne opcje. Tutaj musicie wyłączyć tu, jak wam blokuje pliki, bo jak ktoś z was próbuje przekopiować pliki, to musicie to wejść na to okienko, to dajemy off. Podobnie tutaj off. Smart screen nie potrzebujemy, tu damy off. Następnie potem będziemy mogli wyłączyć go całkowicie. Tym razem jak ktoś ma Group Policy Editor narzędzie, to w ten sposób. A jak ktoś ma Windows Home Premium, to też wam pokażę jak. Wchodzimy do Group Policy Editor, Local Computer Policy, szablony administracyjne, komponenty systemu, Windows Defender, antywirus. Naprzód wyłączamy to, dajemy Enabled. Wyłączamy teraz to. Pozwól usłudze antywirusowej, aby uruchomiona była cały czas. Pozwól usłudze antywirusowej, aby pozostała uruchomiona cały czas. To nie. Akurat dałem. Nie wyłączyłem przedtem. Teraz sprawdzę, moi drodzy.
Widzicie? Wyłączyłem. Tylko że jest tu demand start, ale my tego nie chcemy. Demand start to jest, że manualnie można to włączyć. Zostawię to tak, jak jest. A mogę jeszcze zrobić coś takiego, że take no action, że automatycznie nie uruchomi się. A Holender. Dlatego, że włączyłem to. Ale nie, to jest zależy od was, bo jak ktoś ma Windows Home Premium, to może proces hackerem otworzyć i dać wartość 4. A ja to okno trochę zwiększę. Windows Defender, tutaj start. Wartość 4 mówi wam, że wtedy Windows Defender będzie całkowicie wyłączony, nie będzie się razem z systemem uruchamiał. Jaki jest klucz? Haki Local Machine System Current Control Set Services Windows Defender. Ale Process Hacker to ja polecam dla ludzi, którzy mają Windows Defender Home. Nie, Windows Defender na Windowsie 10 Home Premium. Na Windowsie 10 Pro nie musicie tak robić. To jest zależy od was, bo Group Policy Editor nie jest w Windowsie 10 Home. Ja to wyłączyłem głównie z tego powodu, że on bardzo mi procesor obciążał. Teraz zrobiłem coś takiego, że uruchamiam system z dysku. Firewalla nie lubię akurat. A niech to. Będę musiał go wyłączyć. Można go wyłączyć. Bo on daje uciążliwe komunikaty. I chciałem powiedzieć inaczej, ale nie chcę brzydko mówić. To też możecie wyłączyć. Głównie z tego powodu, że on daje uciążliwe komunikaty. Ja tego nie potrzebuję, nie chcę tego mieć. No bo co będziecie co chwilę sprawdzać? Będziecie coś instalować i on będzie wam dawał komunikat, czy to zainstalować. Ja to nie używam takich rzeczy, ja chcę mieć jak najbardziej wydajny system i wyłączyłem sobie też takie usługi jak Background Intelligent Transfer Service. Tutaj wyłączę.
Tutaj rozjaśnię to, bo okno jest za ciemne. Nie, po prostu nie było tu widać. A teraz będzie widać. To wyłączyłem. Connected Users and Telemetry już wam pokażę. Nie było... Czekajcie, gdzie to jest? Connected Users and Telemetry wyłączyłem. To wyłączyłem, to też wam obciąża głównie procesor. Pokazuję wam na szybko, co wyłączyłem. Jak jesteście graczami, to będzie to dla was miało znaczenie. Superfetch Sysmain wyłączyłem. Tak na szybko wam pokazuję. Windows Defender Firewall. O, to też można byłoby wyłączyć, tylko czemu to jest Auto Start? Dam na Demand Start, bo ja nie potrzebuję, aby mi się to uruchamiało. A niestety. O ile się nie mylę, to Demand Start to była wartość chyba, o ile się nie mylę, 3. Process Hacker już powinien załatwić. O, jest, Demand Start. Tylko tak możecie to zrobić. Manualne uruchamianie. Albo całkowicie wyłączanie, to zależy od was. Windows Search wyłączyłem, Windows Update i wyłączyłem też coś takiego jak Microsoft Compatibility Appraisal. Tego nie ma w Windowsie 8.1, ale inne rzeczy są. Application Experience to bardzo obciążało mi też. No i ostatnia rzecz. Powiadomienie wyłączyłem i ustawiłem system na wysoką wydajność, moi drodzy. Aha, jeszcze muszę wam pokazać, co jeszcze zrobiłem. Selektywne zawieszanie wyłączyłem dysk, aby się wyłączał po 20 minutach. Też dałem na 0. Jeszcze co zrobić musicie, jak macie USB 3.0. Szybko wam pokażę, bo to jest moje zaktualizowane wideo. Tu, gdzie macie porty, sprawdźcie, czy to jest odznaczone, aby wam system sam tego nie wyłączał. USB Root Hub to odznaczyłem, aby mi nie wyłączał.
Co jeszcze? Gdzie to było? Aby wam sam tego nie wyłączał, zwłaszcza jak uruchamiacie system, który jest na dysku, który jest w stacji dokującej, która działa na złączu USB 3.0, bo teraz mam system, który działa mi ze stacji dokującej, bo użyłem programu Win2USB. Gdzie on jest? Nie mam go na pulpicie? Tak, tak się nazywa ten program, Win2USB. Ale jeszcze go nie zainstalowałem. Ale tak się nazywa. On umożliwia wam odpalenie systemu ze stacji dokującej. Także życzę wam miłego dnia. To jest moje zaktualizowane wideo. To jest ważne, bo dzięki temu nie będzie procesor i dysk obciążony. Kartę graficzną mam mocną, procesor taki sobie, ale za to dużo pamięci, 32 giga. Marzę o procesorze AMD Ryzen 3800X, bo on ma 8 prawdziwych rdzeni i 16 wątków, jest o 90% szybszy od tego procesora. To różnicę bym odczuł kolosalną. To życzę wam miłego dnia.